Awarie energii powodują zastoje i pociągają za sobą straty finansowe. A gdyby tak można było je przewidzieć i zapobiec? W PQSense specjalizujemy się w systemach bezprzewodowego monitorowania temperatury RFID w energetyce i przemyśle. Całkowicie pasywne, bezprzewodowe, nie wymagające baterii ani zasilania. Zaprojektowane do bezobsługowej ciągłej pracy na elementach energetycznych niskiego i średniego napięcia. Pomiar temperatury sensorem uzupełnia zestaw czytnika danych z anteną RFID. Czytnik jest mózgiem operacyjnym całego systemu. Czytnik wysyła radiem polecenia do sensora RFID i jednocześnie zasila go indukcyjnie, a więc bezprzewodowo. Odbiera też zwrotnie pomiary temperatury i robi to wszystko w czasie rzeczywistym. System montowany jest w rozdzielniach elektrycznych niskiego i średniego napięcia, na transformatorach, zabezpieczeniach, złączach i szynach energetycznych. Czytnik należy montować w części z dostępem do niskiego napięcia zasilającego. Antenę RFID i sensory montuje się w części pomiaru temperatury. Sensory mogą być rozlokowane bezpośrednio w strategicznych punktach pomiarowych takich jak szyny, bezpieczniki, kable, złącza. Są to miejsca, które z upływem czasu wnoszą ryzyko wzrostu temperatury i mogą się stać źródłem pożaru. Przyjrzyjmy się bliżej, jak przebiega proces pomiaru. Czytnik wysyła za pośrednictwem anteny RFID komendę, która aktywuje sensor i dostarczy mu energię do pracy. Zwrotnie sensor wysyła radiem pomiar temperatury. Czytnik zbiera dane z wielu sensorów i może pokazać je lokalnie na wyświetlaczu lub zdalnie z pomocą modemu GSM na ekranie komputera operatorskiego oraz dowolnych urządzeń mobilnych. Centralny program monitorujący SCADA udostępnia dane w formie wykresów i raportów. Jeżeli odnotuje on zbyt wysoką temperaturę, to wygeneruje alarmy, wysyłając powiadomienia. Wczesne wykrycie zbyt wysokiej temperatury skutecznie zapobiega awariom i pożarom. W przeciwieństwie od rozwiązań termowizyjnych, PQSense mierzy bezpośrednio temperaturę. Sensory nie zawierają baterii. Pracują pod napięciem. Dają odczyty w czasie rzeczywistym. Prowadzą ciągły dobowy monitoring zapobiegający awariom. Pełna automatyzacja zmniejsza koszt obsługi i zwiększa bezpieczeństwo. PQSense staje się ważnym narzędziem ochrony infrastruktury krytycznej energetyki, przemysłu, produkcji zaawansowanej elektroniki i ochrony magazynów sprzedaży półprzewodników. PQSense to najnowocześniejsze skuteczne rozwiązanie zapobiegania awariom coraz trudniejszej międzynarodowej sytuacji geopolitycznej. Dzięki PQSense odróżnić można awarię od sabotażu, dywersji i podpaleń. Ale najważniejszą cechą jest skuteczność pomiaru umożliwiająca natychmiastową reakcję i zapobieganie.